Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, temat redpill zaczyna być coraz bardziej popularny. Taki publicysta redpillowy Roman Warszawski będzie niebawem miał wywiad u Moniki Jaruzelskiej, czyli no nie da się ukryć w mainstreamie. Zatem no tak ten sposób patrzenia na rzeczywistość coraz bardziej za szerokie kręgi zatacza. No i teraz, moi drodzy, wszystko świetnie, fajnie. Dopóki to było niszowe i tak dalej, to można się było tam. Natomiast, moi drodzy, tak, ja uważam, że ta wiedza ma pewne podstawy w rzeczywistości, sprawdza się w pewnych sytuacjach na pewno, ale no, mam pewne wątpliwości, jaki to będzie miało skutek społeczny długofalowy, jeśli ten redpill zacznie być coraz bardziej popularny, tak, wśród facetów, moi drodzy. Ponieważ oczywiście pewne prawdy Red Pillu tak, są znane nie od dziś, tak, tak jak mówiłem w poprzednich vlogach, w Lalce czy w Nocach i Dniach, te wszystkie mechanizmy są znane, tak, czyli ten podstawowy mechanizm psychologiczny z psychologii ewolucyjnej, który mówi, że no, nice guys finish last, tak, czyli po prostu nie kalkuluje się bycie miłym chłopcem. To jest pierwsza prawda, która ma pewne prawdy, ale ma pewne też, moi drodzy, wady. Tak samo tak zwany alfa płaci, beta szmaci, czyli to <clears throat> kolejna rzecz, której stosowanie w praktyce ma pewne wady i zaraz do tego dojdziemy. Dlaczego? No bo moi drodzy, no z punktu widzenia społeczeństwa, funkcjonalności jego działania, no żeby była jakaś demografia i żeby społeczeństwo funkcjonowało sprawnie jako całość, no to <laughs> jeśli wszyscy faceci zaczną stosować wiedzę redpillową w praktyce, no to wylądujemy w takiej sytuacji, gdzie będziemy mieli facetów, którzy oczywiście próbują osiągać swoje szczyty i tak dalej, i kobiety, które uganiają się za takimi właśnie bad boyami, czy facetami powiedzmy z celem. Wszystko świetnie, tylko że no, to wszystko działa do momentu, dopóki się nie sformuje jakiś związek, tak? Czyli ja się obawiam, moi drodzy, szczerze, że jakby no, sprowadzenie tych naszych relacji międzyludzkich do poziomów instynktownych i funkcjonowania na tym poziomie i powiedzmy kontrakcji między efnizmem a redpillem, No to wylądujemy za 2, 5, 10 lat w sytuacji, kiedy po prostu będziemy mieli społeczeństwo bez rodzin i bez dzieci i po prostu randkujących w nieskończoność z kolejnymi partnerami ludzi obojga płci, tak? Tak gdzieś do 40. No a potem już będzie za późno, żeby tworzyć jakieś rodziny, które będą w stanie najzwyczajniej w świecie wytworzyć nowe pokolenia w takiej ilości, żebyśmy nie wymierali. Także z jednej strony oczywiście, tak, wiedza Red Pill w sensie indywidualnym mężczyznom pomaga, tak, bo otwiera im oczy i po prostu powoduje, że może przestaną być frajerami. No ale słuchajcie, no właśnie, to jest ta obawa, którą mam, którą chciałbym, żebyście podyskutowali ze mną, jak uważacie, czy to nie jest po prostu, słuchajcie, takie od krawężnika do krawężnika, tak, że z jednej, że od białorycerstwa do jakiegoś hardkorowego bad boyizmu i po prostu turbo egoizmu ze strony męskiej przypadkiem, czy to w tą stronę za bardzo nam nie ucieknie, no bo już widzimy, że menosfera się wyraźnie zaczyna dzielić na tych facetów, którzy stwierdzili, że oni się realizują poprzez działanie, tak, wśród tych red pillowych, powiedzmy, treści, skupiają się na sobie, na swoich osiągnięciach i powiedzmy te kwestie relacji i związków są gdzieś na dalszym priorytecie. Mamy takie sytuacje właśnie, że kobiety za takimi facetami latają i po studiach, pracy, tak, kończą, orientują się po 30, że ci, których one by chciały i miały możliwość ich, powiedzmy, złapać i związać się z nimi w swoich latach, powiedzmy, 20, no to już teraz na jakieś uciechy w sypialni, friends with benefits i tak dalej, to owszem, ale na związek to już niekoniecznie. Także moi drodzy, ja nie wiem do końca, czy... A, no i to jest jedna grupa, no i druga grupa tych chłopaków, którzy jakby sami się jakby no, z tego rynku usuwają i jest to dla nich na tyle demotywujące, że uważają, że po prostu skoro nie wygrali na loterii genowej, nie mają 1,90 m wzrostu i po prostu super atrakcyjnej twarzy i nie są milionerami, to znaczy, że przegrali życie i nie warto nic robić. Także, moi drodzy, ja uważam, że powinniśmy zmierzać do tego, żeby jakoś zracjonalizować tą całą menosferę, bo to zaczyna dryfować, moi drodzy, moim zdaniem w niebezpiecznym kierunku, tak?
Ponieważ moim zdaniem redpillowcy powinni trochę wyjaśnić może blackpillowcom na przykład, że warto <laughs> jednak pracować nad sobą, a z kolei redpillowcy może nie powinni być aż tak bardzo radykalni w tym, co wcielają w życie. Także nie wiem, moi drodzy, dyskutujcie na ten temat ze mną w komentarzach, bo no, z punktu widzenia społeczeństwa jako całości te rozjazdy różnych podejść do życia wynikających z tego, no nie da się ukryć, no konfliktu płci jakiegoś, który obserwujemy ostatnio, czyli jakiegoś zderzenia turbofeminizmu z jakimiś superradykalnymi odłamami, zwłaszcza menosfery, no to moi drodzy, no nie wygląda to dobrze, no. Po prostu społeczeństwo moim zdaniem nie wytrzyma tego eksperymentu. Komentujcie w komentarzach. Kto lubi słuchać moich vlogów, to proszę o łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji. No i tak właśnie, moi drodzy, miał wyjść short, a wyszedł mini vlog. Także tym no, pesymistycznym akcentem nara.